Paryż. Siemano, z tej strony Wiktornex. Nie było odcinka od ilu? 7 dni? <laughs> No, w szkole rozpierdziel, ale wróciłem. Postanowiłem sobie zrobić małą przerwkę, bo no, chciałem trochę nowych serii ogarnąć, ale mam już jedną serię do ogarnięcia. Już mam nawet ją nagraną, prawie całą. I w końcu wyszedł tryb z Hanzo. O, normalnie erekcja, pozdro. Nie no, ale na serio. Ale teraz cisnąłem, dobra. Teraz to mi poszło super. Znowu dostali. W ogóle właśnie jest nowy tryb walentynkowy. Ojej, cisnę. Jest tryb walentynkowy, w którym, uwaga, powróciła strzała rozpryskowa. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to nic nie straciliście. Sam chyba jeszcze nie grałem w Overwatcha, jak była ta strzała. Ale to są takie strzały, które teraz wam pokażę. To się odbijają od powierzchni i mogą przeciwnika trafić, tak jakby. Aj, dobra, teraz to coś mi nie idzie. Nigdy nie umiem grać 1 na 1. Hanzo przeciwko Hanzu. A mi jest najgorzej. To jest tu? Nie, czekaj, gdzie jest jakiś przeciwnik? Tu przed chwilą widziałem kogoś, ale dobra. Nieważne, może się pomyliłem. I jeszcze dodatkowo, jak widzicie, ten skok jest taki dowalony. Nie wiem, czy to było już wcześniej, ale chyba nie. Uwielbiam ten tryb, bo to jest tryb Hanzo, mojego maina. Aj, no nie poszło mi teraz. Mogłem tej rozpryskowej nie strzelać. Mogłem po prostu go zastrzelić, ale dobra, za rozpryskową się 2 punkty dostaję zamiast jednego. Więc wiecie, czasami lepiej właśnie tą rozpryskową trafić, bo dzięki temu... O fuck, oni się wszyscy tutaj zbiegli. Aj, myślałem, że kogoś trafię, bo oni wszyscy, trzech było w jednym miejscu. Ten tryb nie jest jakiś ekscytujący. To jest zwyczajny tryb deathmatch, jakby drużynowy deathmatch. Ale według mnie on jest lepszy od tej bitwy o Olimp, bo bitwa o Olimp mnie denerwowała tym, jak bardzo była nie, jakby to powiedzieć, nie była, wiecie, zbalansowana według mnie. Chociaż wiecie, co mnie dziwi? Jak widziałem statystyki zabitych osób, Lucio miał najwięcej. Jakim kurwa cudem mam takie pytanie? Jak trafiłem na Lucio w każdej drużynie, to jeden Lucio tylko może, na tych 5 Lucio, ale zajebiście gram. Jeden Lucio, na początku mi dobrze szła, teraz jest najgorszy. Dosłownie jeden Lucio tylko wygrał cały mecz i jakkolwiek, jakby to powiedzieć, jakkolwiek dałbym mu szansę na to, że jest naprawdę dobrym graczem, nie? Nie, nie. O dobra, dzięki, ktoś mi uratował. Gdzie ten smok? Tutaj, dobra. Dobra, kurde. O, trafiłem tam kogoś. Właśnie ta strzała rozpryskowa jest taka dziwna, bo ona jeśli tak rozpryskuje. Dobra, weźmy, rzućmy sobie gdzieś tu smoka. Może kogoś trafię. Oj. A te dźwięki takie, wiecie, miłosne. To jest akurat śmieszne, bo to jest właśnie Kupidyn.
I ale jaja, nie? W ogóle bawi mnie fakt, że ludzie nadal narzekają na to, że ten tryb jest taki średni. Chyba. Jest taki średni. Tylko, kurde, to nie miał być jakiś wspaniały tryb. To jest po prostu event zwykły, w którym ludzie sobie parę minut pograją. To nie jest coś wielkiego. To jest fajny tryb, do którego wbijasz specjalnie do Overwatcha. Dobra, irytują mnie. Kurde, to strzała rozpryskowa. Nie wiem, czy oni ją znerfili? Mi się wydaje, że ją znerfili, bo powiem wam, że ciężej się z niej gra. Jakby, mimo że kiedyś nie grałem, to patrząc po opisach tych graczy, którzy kiedyś grali, to nie za bardzo. Nie z apteczka. What? Dobra, nie zauważyłem tego typu obok drugiego. Ale dobra, 9 punktów tylko nam brakuje. A to jest na S do zrobienia. Ale coś mi słabo idzie, teraz nikogo nie zabiłem przez minutę ostatnią. No nieważne. <laughs> Nieważne, już zabiłem. <laughs> Dobra, w ogóle właśnie odnawia się ten, Scatter Arrow się odnawia, jak kogoś się zabije, więc to też jest plusik. Fajny ten tryb, ja po prostu bardzo lubię Hanzo, dlatego. Ja bardzo lubię Hanzo, bo jest prosty. To jest akurat fakt. O, zemstę zrobiłem, zabiłem jeszcze na koniec. Ale łatwo. Nie no. GG panowie, ładnie było. Fajny ten tryb, szczerze mi się podoba tylko dlatego, że jest taki prosty. I to jest gites właśnie. To mi się najbardziej podoba. O, pierwsze zwycięstwo. <laughs> XD. O, i kolejny poziom. Pokupowałem sobie parę skinów za te kredyty z jedynki. Epickich, bo nie lubię legendarnych. Ja ogólnie nie lubię kupować legendarnych skinów, bo dla mnie nie są aż tak, jakby to powiedzieć, nie są aż tak ładne niektóre. Jakby do niektórych postaci, jak na przykład do wieprza, to są ładniejsze legendarne. Te epickie są bardzo brzydkie według mnie. Jak tam błoto na przykład, to jest takie, w ogóle po co? Albo tam drugi jakiś, to są prawie niezmieniona postać. A właśnie te skiny z legend, te legendy są naprawdę ładne według mnie. Bardzo mi się podoba w ogóle ten właśnie rekinowy. On mi się strasznie podoba, to jest jeden z lepszych, co nie? I bardzo podoba mi się. No, w ogóle dzisiaj taki gameplay, bo nie wiem, ostatnio nie mam fazy na robienie filmów tematycznych. Ostatnio Minecrafta zrobiłem 5 odcinków chyba, będzie nowa seria. Znaczy stara seria, ale odnowiona w 100%, więc no. I nie będą to Bedwarsy. I nie będzie to Seed Wiktornex. Będzie to seria, która chyba się najczęściej z Minecrafta pojawiała. I nie chodzi tu o serwer. Niektórzy mogli myśleć o serwerze, bo serwer był jedną z bardziej aktywnych serii na moim kanale, z tego co pamiętam. To była dość aktywna. A to dlatego, że dużo osób, które mnie kiedyś oglądały. Wow, wow, oj, oj. Oj, cringe. Jeśli mnie idzie. Czekajcie, gdzie oni są? Tam? Co ja robię? Co ja robię?
Co ja robię? Co to było? Właśnie na początku mi tylko tak dobrze idzie. Co to było? Na początku 4 likwidacje. Ogarniacie to? Zrobić 4 likwidacje na początku meczu? Gdzie oni są tam? What the fuck? Co to było? Dwóch trafiłem. Fajny jest taki skok tutaj właśnie. Jak robicie ten skok nowy, co, no, nowy, no on już jest dość stary, to widzicie, możecie tak w górę odbić. To jest fajne. Patrzcie na to. Trafiłem, widzieliście? Mówiłem, że trafię. <laughs> Nie no, ale co to było? Dwie osoby naraz zabiłem. Ja nie wiedziałem, ja myślałem, że jak ten pociski, jeden chociaż trafił, gdzie on jest? Aj, chciałem go tak w nogi go, żeby te pociski mu przez nogi przeleciały i żeby dostał całkiem dobry damage. Znaczy taki, żeby go zabił. Nie umiem jeszcze z tego korzystać, z tego Scatter Arrowa. No ja mówiłem, ja z tego nie grałem, więc ciężej mi jest tego używać niż z strzał burzowych, bo ja już byłem tą osobą, która strzał burzowych nie używała. Więc nie burzowych, ty. Scatter Arrow, nie wiem, jak to się nazywa po polsku. A, tu jest A, nie zauważyłem go. Wyrównany meczyk. O, zaraz będę miał ulta, super. Zużyłem ulta. W sumie jak zwykle, kurwa. Ja to jestem typowy. Ja Hanzo zawsze zużyję ulta. Potem się dziwi, że nie mam ani słodziaka, ani piksela. XD. <laughs> Ale dostał w ryj! O Boże! Ale mi go szkoda, nie? Tak dostać w ryj chamsko. Po prostu ktoś na ciebie skacze i ci w ryj daje. O kurde! Dobra, idealnie. Ale idealnie uciekłem. Dobra, to było +1 dla mnie. Dobra, 10 punktów do przykładu. Ej, dobre mecze w końcu. Bo ostatnio takie strasznie słabe te mecze. Widzieliście nawet, że mi nie szło aż tak dobrze. O, ładnie użył ulta, a nikogo nie zabił. Odeszli pewnie z nie dziwię się. Łatwo tu jest na tej mapie odejść od tego ulta. Dla mnie to powinny być jeszcze jakaś inna mapa. Bo ja rozumiem, że Paryż, miasto zakochanych i znowu kogoś zabiłem. Ale <laughs> mi tu przyjdzie, co jest do cholery? Co jest nie tak ze mną? Patrzcie, jestem drugi najlepszy. No dobra, ten koleś jest pierwszy, ale no na początku, co ja tam zrobiłem? O fuck, fuck, umieram. Ale jednak nie. Okej. Patrzcie na to. Nie ma go. A jednak jest. W ogóle jak się strzela, to taki strzał cięciwy, taki dźwięk cięciwy jest, nie wiem, czy słyszycie. Dobra, dostał. Pięknie! Po nogach dostał. No, nie lubię bardzo strzelać komuś w nogi, tak przez przypadek nawet, bo czuję się niehonorowo.
O to mi chodziło. Trzy pociski około niego trafiają. Chciałem właśnie tak pokazać. Wcale nie jest tak, że przypadkowo tak zrobiłem. Właśnie tak to działa. Że trafiacie. O fuck, ich jest tu więcej, niż myślałem. Cała drużyna ich tu jest. Sam bym sobie nie poradził. Bardzo ładnie. Hello? Macie. Jest! Dobrze! A, dobra, jeden kill, ale ważne, że chociaż jeden. Dobra. Nie, no teraz ich ciśniemy, to jest po prostu zbyt proste. Gdzie oni są? Ale defense teraz, nie? Brakowało nam dwóch czy jeden? Ale pięknie to. Pięknie, pięknie, idealnie. Ja chcę dostać play of the game. Ja chcę dostać, ja powinienem dostać. Ja chcę. Nie, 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 nie. Kurde. Aj, aj. Uuu, ładnie. Wyzwanko zrobiłem jakieś, tak? Wygraj mecze. O, to zrobiłem wyzwanie z tego. Z walentynek. Więc nice, nice, super. Super, mi się podoba. Dobrze. Wyzwanie z walentynek zawsze hit. O, dwa poziomy wbiłem. No i pięknie. Właśnie z wydarzeń. Nie, to nie było to. To było cotygodniowe? Tak, cotygodniowe, dobra. Z wydarzeń jeszcze muszę dwa winy mieć. Jeszcze jeden meczyk. I tyle na ten odcinek. Ale piękne, piękne. Ja bardzo podobała mi się ta akcja. Szczerze, to była jedna z lepszych akcji, jakie zrobiłem. Ja lubię skiny, które albo zmieniają całą postać. Tak wiecie, że da się ją rozpoznać, ale no zmieniają wygląd bardzo podobnie. Tam w ogóle wszyscy. Co mi się dzieje? Wspólna orgia, pozdrawiam. Tak. Dobra, jak widzicie, w ogóle takie strzelanie to też nie ma sensu. Bo już ktoś opuścił mecz. Nasz czy ich? Nasz. Kurde, no. Właśnie mnie to irytuje, jak ktoś opuszcza mecz. Chyba. Elo? A to nie. Chciałem właśnie go zabić, bo dwa punkty wtedy dostajemy. Za zabicie Scatter Arrowem, więc chciałem go po prostu zabić i wiedziałem, że tam ten koleś z tyłu jest. Koleś w ogóle jakby na innej planecie był. Ktoś po prostu mnie zobaczył i się odwrócił. Jezu, cała ich drużyna tu jest. Oni są jacyś powaleni. Ja się nie dziwię, że oni przegrywają, bo oni całą drużyną siedzą. Oni dostaną dwoma scatter arrowami i połowa ich drużyny leży. Nie ma sensu. To nie ma sensu. Bo oni grają tak, że oni po prostu stoją. O właśnie. Po co? Dwóch ich zabiłem właśnie. Siema, trzeci. To było proste. Zbyt proste. Panowie, grajcie. Znowu. No nie! Nie! Ale, nie, ale zepsułem! A wiecie, co by było najlepsze? Że ja mógłbym ich po prostu wszystkich teraz zabić tam. Pyk. Uuu! Ale dobra, oni po prostu są, nie wiem, jacyś UFO. Patrzcie, no wystarczy po prostu, o, za ścianę ich strzelać. Oni stoją praktycznie w tym samym miejscu. Nie ma.
Aj, no dobra, tu już akurat nie zdążył capnąć. Ale no widzieliście, oni po prostu stoją w miejscu. Nie ma sensu taki mecz. Bo oni dosłownie zaczynają. O! Praktycznie stoją w miejscu. No, kogo ja mam zabijać? Zobaczcie, jak ja na przykład gram, to zobaczcie. No dobra, tamten drugi, okej, tamten ładnie mnie chciał obejść. Jestem pierwszy, nice. Dosłownie wystarczy takie typy, oni albo praktycznie stoją w miejscu, albo, no dobra, ten już troszkę skacze, ale dostał. Okej, uwielbiam takie w powietrzu strzelać. Mimo że to było przy ścianie. Elo? Ule. Nie, no dobra. Boże, to jest najprostszy mecz, jaki miałem. Nieironicznie. Jakiego nie zabiję? A dobra, bo nie naładowałem na maksa. Dostał ładnie. Uuu! Siema. <laughs> Przez to, że zdążyłem jeszcze użyć ulta, nie? Te typy tyle czekały, żeby mnie zadać jakiekolwiek obrażenia. Ponieść karę. Znaczy ponieść karę za swój chujowy gameplay. Pięknie. Oj, <laughs> dobra, tym razem, okej, 1-1, jakby. Okej, śmiesznie mnie zabił, zgadzam się. Z tym, że mogłem tutaj umrzeć. Chcę tak ładnie ich zabić, no panowie, wyjdźcie. Aj! A myślałem, że on jest ubity. Co oni tam ci robili? Że na mnie trafili? Ładny meczyk. Kolejny wygrany, to jest nareszcie, nie? W sensie, rzadko kiedy wygrywam mecze na odcinkach. Więc często tak jest. Proszę, proszę, play of the game. Dobrze. Ale pięknie. No i kurwa, mamacita. Patrzcie na to, to będzie to, co nie? To co myślę? Tak, to co myślę, patrzcie. <laughs> I ten koleś co stał tutaj, o. Ale to jest ekscytujący play of the game, nie? Naprawdę. Ale dostałem aż dwie pochwały, nie? Bardzo ładnie grałem. Szczerze, sam siebie jestem po prostu dumny. Bo dzisiaj poszło mi zarąbiście. Ja sobie zapiszę ten moment. A teraz to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jak tam oceniacie tryb walentynkowy? No mnie jest 5 na 10. Spoko taki tryb do pogrania sobie, do zdobycia skinków. Nie denerwujący, jeżeli nie macie słabej drużyny. Według mnie gites tryb. Jeden z bardziej fajnych. Może to dlatego, że umiem grać Hanzem. <laughs> Trochę umiem grać Hanzem. Więc dobra, to na tyle. Na razie. Cześć.